Z tej strony Patryk Man City serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i witam was serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Ale dobra, ważne. I dzisiaj sobie omówimy piłkarzy z Ligue 1, zaczynając od... A na początku zostawcie łapkę w górę i suba. Tam na dole, no i zbliżamy się powoli do 5. No i lecimy. Pierwszym zawodnikiem jest Atal. On dostał chyba longshota? Nie, countera, no. No na początkujących graczy myślę, że jak najbardziej. Oczywiście tutaj. No. Jeszcze tutaj zobaczmy. Finishing 109. Więc myślę. Drugim piłkarzem jest Andre. No, skill boost taki średni. I to go wyklucza. Lala. Defending, więc dobry. Ale oczywiście ten na początku, no Andre. Andre to jest naprawdę na początkujący graczy dobra oferta, nie? On będzie gwiazdą zespołu, a tutaj Lala to już no, będzie myślę, że dużo gwiazdą zespołu, nie? Jeżeli takich słabszych. Bo można sobie tego podkoksować do 100, no i to by był niesamowity prawy obrońca. Dobra. Ałau. Bo ojej! Ale jeszcze pozycja nie taka. Może nie za wolny, no ale po prostu on powinien dostać SP, ale dobra. Mandanda divingiem. Dobry piłkarz. Wiem, że on nie jest może najwyższy, ale już wzrost się nie liczy. Kamara z reakcjonem. Jak on się nazywa? Bo nigdy tego nie wiem. Kamara, no powiedzmy, że Kamara. Reakcjon. No dobry piłkarz. Do słabszych składów Payet. Speed to już w ogóle zepsuło go totalnie. Osimhen shooting. Ja gram Jimenezem. Ale ile ten Osimhen? No on ma finishing 124, long shot 112, shot power 122, więc naprawdę myślę, że ta karta może być dobra. Marquinhos kolejny. Marking u Marquinhosa. 93 tempa. Wszystko 93. Marking 124. Bardzo dobry piłkarz, ciekawa karta. I to go Wam polecam do lepszych składów. I Slimani najlepszy niby, ale tak naprawdę nie, bo Target Man no tak średnio. Oczywiście na słabszych składów to okej, no ale już no tak wiecie.
To jednak nie. Dobra, więc z tych wam na słabszych graczy oczywiście polecam wszystkich, jeżeli macie składy z Ligę, a teraz a tych najlepszych to Marquinhos, Lala, Atal i Mandanda. To jest taki, są tacy piłkarze. Przechodzimy teraz do Ligę. Wszystkie ligi już wyszły, więc za tydzień już mamy TOTS Ultimate. Ligę. No i co? Kogo my tutaj mamy? Najpierw mamy ikonę Makelele. Nie wiem, jak zawsze się z Destroyerem, ale oczywiście na graczy wydawających pieniądze. Dobra, i zaczynamy. Geje, chyba on się tak nazywa. Z Destroyerem. Myślę, że na początek jak najbardziej. Jest to dobry skill boost, ale ja nie wiem, Rajkowicz. No, number one'em. Dobry bramkarz. Polecam. Savanier z long passing, nie wiem, więc tak średnio. Ale nie polecam wam. Gabriel, on ma stopera, nie? No tak, ale naprawdę nie jest to najgorszy jakiś skill boost. Stoper. Trzeci najlepszy na obrońcy. Nie. Thiago Silva, holding. Thiago Silva, myślę, że dobry piłkarz. Ha, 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 ha. Ben Yedder. Second striker. Wiemy, jak ta karta. Właśnie to przez niego w większości już nie gram w FIFA. Naprawdę, co on robił? A tutaj w FIFA Mobile. On jeszcze chce do zrobienia wiecie, tak free to play, czyli bez wydawania pieniążków. Ja nie chcę na niego spotykać, bo mi ta zła FIFA 20 się przypomina, nie? Ojej, o nie, o nie, o nie, przepraszam, pominąłem. Kto to jest w ogóle? Co to, co? Jeszcze beznadziejny skill boost, więc go nie polecam. Ale kto to? Może się nie znam zbytnio na lidze francuskiej, ale wiem, że chyba on nie powinien dostać TOTS. Dziwne. Oczywiście, nie, Ben Yedder. No Di Maria, attacking. Angel Di Maria, attacking. Bardzo lubię tego piłkarza, ale do składu mi się nie przyda. No i dalej. Mbappé. Też kto gra w FIFA, ten wie, jaka ta karta złota jest niesamowita. Ale Celebration. Trzeci najlepszy napastnik. No tak. Dobry jestem. Oczywiście. I gwiazda, czyli Neymar.
Shot power. Wiem, jak ta karta jest dobra w FIFA. Jego złota karta jest do końca gry, a tutaj finishing 129, shot power 121, volley 118, ball control 139, dribbling 135, co za karta. Neymar, hehe. Dobra. Szybkie takie omówienie. No i tak. No. Jeszcze mamy 567 tysięcy. Wchodzimy w League One Special. I gramy mecz z Nantes. <laughs> O 50 skill boostów. Na tym odcinku sobie zagramy. <sighs> Trzeba coś grać, ale naprawdę ten Ben Yedder, nie, to jest chyba według mnie najlepsza karta w ogóle, nie? Nie, to jest... Nie, no cicho już. Dobra. Musimy strzelić gola pomocnikiem. Zobaczmy, czy tam się to uda. Ja raz przeleciałem obrońcą nie całe boisko. Po prostu robić... O, patrzcie. No, wychodź! Henderson! Bombę. Tu, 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 tu. Bombę. O, Fred! Fred! Wychodzi! Fred! Skór! No nie, Fred! Ale widzicie, jak on wolno szedł do tej piłki? To jest po prostu FIFA 20, nieważne jaka. Czy ta na konsolę, czy też nie. Ben Yedder jest. Nie, nie mogę patrzeć po prostu, nie. Sobie przypomniałem o tym Ben Yedderze. No nie! No nie! Angelino! Gol. Nie trafił na szczęście, ale naprawdę. Angelino oczywiście pierwszy do wyrzucenia z tej drużyny. Bo ma za niski overall, to pierwsze, a po drugie, no jest słaby i tyle. No to jest Kovacic, nie? Tak, to jest Kovacic, ale zagrajmy. Oczywiście ówka. No Kovacic wychodzi sam na sam. Proszę, Kovacic, zrób to. Ale zlagował strasznie, ale dobra. Kovacic. Kovacic! Jest! Kovacic!
Kowacic na 1-0. Dobra, nabiłem go na szczęście. Dobra. No co jest? Dobra, wyszedł. Dobra, na szczęście. Boże, widziałam, że to jest gol, nie? Już tak leciał dziwnie. No to wiecie. Takim dryblu. Ale już, dobra. Zaliczyliśmy gola pomocnikiem, więc już jest zaliczone wyzwaniem. No. No i co? No ja chyba mogę się żegnać chyba. Ale jeszcze odbierzmy nagrody. Zobaczymy. Mam level 40. Super. Mhm. Nie, nie mam żadnego 100. Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No i zostawcie łapki w górę i suby. Cześć!